Dobra, siemanko mordeczki. <clears throat> Zaczynamy streamka. Dzisiaj już jeden stream był. Ci, którzy będą, no to będą wiedzieli. Ale stwierdziłem, jednak dzisiaj odcinka tego nie będzie. Jutro będzie odcinek. Właśnie z O B S-a, jak skonfigurować go. I tak jak jest, pogadanki, bo nudy. Jedno, jeden złotych to będzie promo i, ocen-, i będziemy oceniać kanały dla widzów. Yy, tak, mm, stwierdziłem, że zrobię jeszcze tego live'a, no bo trochę nudno. Miałem nagrać odcinek, ale jednak odcinek nagram jutro. I jutro wam wstawię, jutro też będzie live, tylko jutro już nie będzie dwóch live'ów, tylko będzie jeden live'ik. Mm, będziemy szczególnie sobie gadać na tym live, jeśli ktoś będzie. No, ale pewnie też troszeczkę sobie pogramy. Czemu by nie? Możecie tutaj wbić na Discorda. Zaraz wam dam link. Wbijcie tutaj na jak chcecie. Tutaj <clears throat> macie link. Mm, no i okej, pewnie zrobicie jakiś konkursik też na jakieś promo. Jeśli będzie trochę więcej osób, no to oczywiście giveaway na promo zawsze zrobimy. <clears throat> Okej. Tutaj twój kanał wchodzę. <clears throat> dwadzieścia subów, więc okej, do końca roku wbijamy dwadzieścia pięć. Jeśli, my, jeśli dzi-, może dzisiaj, albo jutro będzie odcinek, gdzie będziecie mogli zadawać w komentarzach pytania na Q and A. Będzie Q and A, tak. Będziecie mogli pytać o wszystko. Okej. <clears throat> Tutaj skopiuję link i wchodzę w Stream Challenge'a. To się zrobi jakiś giveaway o promo, albo ocenkę kanału, albo jeśli ktoś będzie chciał, to po prostu oceni mu kanał. No i co? Myślę, że dzisiaj też sobie troszeczkę pogramy, bo w sumie na każdych streamach gramy w Minecrafta. W O B S-a, znaczy co ja gadam, w O B S-a chciałem powiedzieć, że będziemy grać. Dzisiaj nie będziemy y, grać w Among Us, bo y, na tym streamie, który jeszcze dzisiaj był wcześniej, jakieś piętnaście minut temu, czy tam dziesięć, y, graliśmy w Amonga, ale dzisiaj już nie będziemy grać. Dzisiaj pewnie y, najwięcej, jeśli będą jakieś osóbki, to będziemy sobie grać, y, oceniać kanały, pro, promo będziemy robić i w ogóle. No i jeszcze y, trochę pogramy w tego Minecrafta, czemu by nie. Okej. <clears throat> Okay. Okay, wejdę, bo już nie ma takiego obciążenia, gra tylko tysiąc dziewięćset osób. Wcześniej grało po dwa tysiące dwieście, dwa tysiące sto.
A, no i źle wpisałem, fajnie. Źle login wpisałem, najfajniej na świecie po prostu. <laughs> Serwer lagujący, no fajnie. To jest jeszcze może na serwer nie wbijemy. Bo mega laguje. Najgorzej. I co do tego, czy pokażę twarz, czy kamerkę włączę, yy, jak na razie nie. Myślę, że na jakiś specjal pokażę twarz pewnie, ale raczej nie dzisiaj, <laughs> tak bym powiedział. Możecie też wpaść na Discorda, fajnie by było, dostaniecie rangę widz, albo <clears throat> jeśli będziecie aktywni, dostaniecie moda, no to dostaniecie rangę moderator. Fajnie by było. Tutaj mamy swój taki świat. To jest ten, ten, no, MineBlock. Na MineBlock mam sponsora, więc spoczko. W ogóle mam jakiś kit w ogóle? A ja, <clears throat> bo bym mógł zrobić konkurs na kit. To za trzy dni, za jeden dzień i czternaście godzin. To jest słabo. Jeśli ktoś jest na streamku, to niech napisze. Fajnie by było. <clears throat> Idę na war P V P. Tak zginę, bo seta nie mam. Zobaczymy, czy w E Q mam. Nie, mam tylko trzy, cztery te koksy. A dziś samymi koksami to ja się nie uratuję. Siam, byczku. No siema, siema. No nie, no i chłop musiał mnie uderzyć. Czekajcie, będę się kruk zamychał. X D. No nie, no jakiś chłopiec na niewidce. Jakaś sowa na niewidce. X D. <clears throat> Jedna osoba na streamku, spoczko. Ci, co tu nie wiem, co robią, idę do nich, idę ich klepać. Ej, co go klepiesz? Byczku. E, bycz. E, e. Ja mu pomagam, a ten mnie jeszcze klepie. No, bez sensu teraz to. Ja chłopowi pomagam, a ten mnie bije. Szymek, kyky. Nie znam chłopa. Ale lagi, ja. No nie, no i ten mnie od razu będzie chciał zabić. To jest już chyba... <laughs> To jest już chyba wiadome. Bo oni tu się tak ciągle klepią.
Lecę na spawna. <clears throat> Okej. osiemdziesiąt osiem tokenów aż mam. Skąd ja mam tyle tokenów? Już sam nie wiem. Tokeny. No i nie, serio kupiłem jajko królika. Jajko krowy, wilka. No i dobra, kupiłem to. Ale no jajko krowy mamy i zwykły klucz, no ale zwykły klucz mi się raczej nie przyda, yy, więc po prostu go otworzę. No i, i w sumie blok netherytowej cegły to nam się przyda do ozdobienia naszej wyspy. W sumie, tylko że nie wiem jak. Tutaj w ogóle pajęczynę mamy postawioną, nie wiem czemu i po co. Postawię sobie tu królika. Będzie ten, moje zwierzę królik. Tylko że najgorzej, że ono ode mnie ucieka. I w ogóle nie mogę do niego dojść, niestety. Mm, Okej. No bo jeśli ktoś jest na Stinku, to niech napisze, bo y, teraz widzę, że trochę aktywność spadła, bo y, wcześniej na Stinku było po trzy, po cztery osoby. Teraz jest tylko jedna osoba, więc trochę słabo, no. A live będzie gdzieś tak do dziewiętnastej, do <clears throat> dwudziestej dwadzieścia. Jeśli będzie więcej osób, to trochę go przedłużymy, jeśli mniej, no to <clears throat> trochę wcześniej go skończę. <clears throat> Bo jednak nikogo nie ma chyba. Jeśli ktoś jest, to nic nie pisze. Okay. Tutaj możecie, no, Discord wejść. Jeszcze muszę raz zobaczyć, czy działają donaty, bo wcześniej jak wchodziłem, to donaty nie działają. O! Donaty działają. A wcześniej nie działały. Nie wiem dlaczego. No ale spoko. Fajnie, że działają donaty. <clears throat> Okej. Nie wiem, co byśmy mogli porobić w sumie, tak szczerze. Mm-mm. Byśmy mogli w sumie w Bed Warsy zagrać, bo nikogo nie ma na Steamku, więc mm, nie ma za bardzo jak oceniać kanałów i jak pogadanki robić, bo nikogo nie ma. No ale dobra, czekajcie tutaj to. A, spoko to to. Możecie też wbić na Discorda. Tutaj link macie na czacie. Już tutaj Pitu jest. Na Discordzie ma rangę widz, jeśli wy chcecie taką rangę. Jest pomocnik, admin, widz, właściciel i moderator. Więc jeśli chcecie taką rangę, to wbijcie sobie na Discorda i dostaniecie taką rangę widz.
Albo nawet moderator, jeśli będziecie aktywni. To będziecie mogli być moimi moderatorami. E, dobra, zagramy sobie pewnie Skywarsy na początku. Tylko że coś mi nie działa. Albo na Liaju w sumie zagramy, bo tu dawno bardzo nie grałem, a tu też są Bedwarsy, na których grałem. Tylko że trochę dawno. Jakiś tydzień, dwa. Coś takiego. Okej. <clears throat> Okay. Jeśli ktoś chce ocenkę kanału, to niech napisze. To mu zaraz ocenię kanał. Jest jedna osoba na streamku chyba. Więc spoczko. Tutaj w Minecraft raczej nie będziemy grać. Też nic nie będę robił. Nie wiem, coś mogli porobić, bo nikogo nie ma, więc nie wiem. A tutaj mieliśmy za bardzo nie grać, tylko miały być ocenia kanałów, promo, no i pogadanki. No ale jak na razie nikogo nie ma, więc nie wiem. W ogóle mam takie różne piosenki do donate'ów. Czekajcie, ustaw wyświetlenia. Nie to. O, tutaj jest muzyka. Ja takie zakładam buty, no idę na urlop. No i tutaj jakieś yy, domyślne coś tam od stu dziesięciu. To jest od pięciu złotych. Nie. Tak, zakładam buty jest od pięciu złotych, czyli jak ktoś wyśle pięć ziko, to jest zakładam buty, jadę. Jeśli ktoś wyśle minimum dwadzieścia, to jest nie idę na urlop. Jeśli ktoś minimum sto dziesięć, to jest coś takiego. Ale w sumie tutaj trochę to pomniejsze, nie wiem. Nie wiem, ile tu dać w sumie. Tu damy... Mm, tu damy na przykład sto. I tu będzie od złotówki do, do dwudziestu, od złotówki do dwudziestu złotych będzie zakładam buty, później be, znaczy, no tak, zakładam buty, później od dwudziestu do stu będzie nie idę na urlop i od stu do, i do bez limitu będzie mm, coś takiego, nie wiem, jak to się czyta. Więc okej. Mm. Tutaj wszystko chyba działa, czekajcie, jeszcze raz zobaczę. A nie, bo tutaj dałem, a dobra. No tak powinno być. No i spoko, teraz jak ktoś wyśle złotóweczkę, to będzie zakładam buty, jadę. To trzynaście osób odwiedziło stronę. Kozacko, kozacko. Okej. Nie wiem, w co byśmy mogli pograć, tak szczerze. Nie wiem, nie wiem. Zobacz, co tam na YouTubie się dzieje.
Okej. Tutaj coś pisali. Mhm, mhm. Jedna osoba na streamku. <clears throat> To jeśli ktoś jest, to niech napisze jakieś siema albo coś. W sumie mój naj, największy film, taki, że najwięcej wyświetleń, to jest chyba, no, pięćdziesiąt wyświetleń prawie. O mój Boże, ej, nieźle, nieźle. A tak wszystkie wyświetlenia to jest dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Spoczko. Okej. <clears throat> Nie wiem, co byśmy mogli tu porobić na tym streamie. Okej. Czekajcie, ja na chwilę ze dwa. Dobra, dobra, ja już jestem, już jestem. Okej. <clears throat> Muszę tutaj odpisać dla kolegi. No i co, nie wiem, co byśmy mogli porobić teraz w sumie. Byśmy mogli pograć, no ale nie wiem, czy chcemy. Nie wiem, nie wiem. <clears throat> Nie wiem, czy kończyć streama, czy nie, bo jest tylko jedna osoba. Więc słabiutko. Wcześniej było więcej osób. W ogóle nie wiem, czy ten, przychodzą powiadomienia, że są live'iki. Nie wiem. <clears throat> Okay.